Aha. Jest tam kto? Poczekam chwilę. O, jest ktoś. Jeszcze chwilę poczekam. O, siema Sebastian. Siemanko. Tutaj wyciszymy. Cześć Piotr, cześć Robert. Cześć Wojtek. Siemano, siemano. Kurde, Hubert. Teraz sobie później obejrzysz. Jakieś, kurczę, nowe te widzę. O, jest Krzysiu. Siema Ewelina, siema Anna. Cześć wam. Agnieszka. Słuchajcie, chciałem wam podziękować za te 6000 subskrypcji, które tutaj się już... O, tu lepiej może widzę na laptopie. Ale tam jest jakieś opóźnienie, widzę inne. No i mam tam dla was taką małą niespodziankę, nie? Ten konkursik. Cześć Krzychu, siema, siema. O, jest Mustafa, o kurde. <laughs> No nie zauważyłem, że byłeś drugi. Witam Liny. Może być i Liny. Koniak, Krzysztof, cześć, cześć, cześć wam. Słuchajcie, co ja wam powiem? Krótko powiem, nie będę się tutaj rozwijał, bo jakoś mi tak głupio z tej strony, nie? Mówić do was. Jednak lepiej się z tamtej strony mówi, a ja nie przyzwyczajony jestem do tych live'ów, do tych transmisji. Przewiń sobie. Daj to człowieku, nie chce mi się teraz tego ruszać nawet. Bo mam tu i na laptopie leci. O, ten czat. No, widzę, że z tego zrywa internet. Niby router jest z boku, nie? Ale i tak się zrywa. Gdzie te goldy i silvery? W polach, w lasach. <laughs> Nie ma. Słuchajcie, przed chwilą wróciłem z dworu. Jest tam u mnie, nie wiem, aha, bo telefon jest tu. Z jakieś minus, nie wiem, w słońcu to chyba minus 3 jest. A jest beton, jest pełno śniegu, jest mróz, skuło lodem, ale ja mam dla was jeszcze jeden film z malowania obrazka. I koniec. I się jak to nie stopnieje w parę dni, to będzie przerwa, tak jak to Mustafa mówił.
Mam pytanie, jak masz włączony telefon? Nie, nie. Equinox to nie wzbudza się w ogóle prawie. Tylko tak jak tam mówiłem ostatnio, pod liniami, jak na multi częstotliwości się chodzi. Nawet jak się odstroi, bo ja tego tam nie powiedziałem, nawet jak się to odstroi, tam dopasuje się ten kanał, to on i tak się będzie wzbudzał, nie? Ale jak ustawisz sobie na 20 kHz, nawet na 40, to chodzisz normalnie. No. Minus 15, ja pierdzielę, człowieku. Dobra, słuchajcie, nie będę już przedłużał, bo tak jak mówię, mam lekkiego stresa przed takimi live'ami. No, oby do wiosny. Słuchajcie, taki mały konkursik na te 6000, jakiś tam od zwiadowcy historii jest taka torba, a w tej torbie oprócz tego obrazu, który już był wystawiany na konkurs 3 razy, było losowanie, w tym pierwszym głównym i później jeszcze 2 powtórzyłem i nie zgłosił się nikt. Ja już nie chciałem robić jakiegoś tam cyrku z kolejnymi losowaniami, bo tam było po prostu 600 ponad komentarzy i wiadomo, ktoś chciał po prostu mieć ten magnes i tamte nagrody olał i w tych 600 komentarzach mogło być tyle ludzi, których ja bym losował i losował cały czas i oni by dalej po prostu tamci, którzy chcieli ten magnes, nie chcieli na przykład tego obrazka i by nie... I do widzenia. Słuchajcie, mam dla was parę takich niespodzianek. Oprócz... Tak będę na chwilę tu się skupiał, co tam piszecie. No, pozdrawiam Augustów. Pozdrawiam oczywiście. Oprócz takiej koszulki, wiadomo, która też została z tamtego losowania. Oprócz tego noża. Zik! A! Zobaczcie, jakie czary. Noża Mora. O, widzę, że znowu się ścięło. Nie wiem, jak tam ścięło się znowu, nie? Także jest nóż Mora do tego konkursu. Co tam jeszcze? Jakieś mam tam gadżety od zwiadowcy historii. Oczywiście pozdrawiam Bartka. Jest taka nalepa. Jest oczywiście naszywka. Drużyna zwiadowcy historii. No właśnie już zauważyłem, tak jak u Adiego tam. Też losuje i ludzie po prostu tego nie wiem, nie odbierają. Nie wiem, po co biorą udział w ogóle w konkursie. Mustafa i Lony mistrzowie, tak. Jeszcze mam takie ciekawostki. To są takie, wiecie, tutaj wiadomo, to jest wizytówka i reklama sklepu, ale to jest fajne nawet na fanciory, nie? Znajdziecie i że jak ktoś ma kanał i tam sobie prowadzi, to można tutaj na tym białym tle jakąś tam monetę i to jest poglądowa miarka, także to jest fajna sprawa. Ja to zawsze mam w kieszeni, a mało kiedy używam, bo zawsze zapominam, nie? Także macie jeszcze to.
Dobra, torba chyba opustoszała. No oczywiście do tego jest ta torba fajna. Na zakupy, na coś tam, na co komu się spodoba. Do tego tak przedłużałem tego live'a do dzisiaj, bo zamówiłem po prostu kubki, nie? Ktoś chce taki kubek jeszcze. Siema tam nie, siema, siema. Taki kubeczek, nowiutki, przed chwilą dosłownie odebrany ze sklepu. A w ogóle z tymi subskrypcjami to jest tak, że jeszcze raz wam w ogóle dziękuję, bardzo wam dziękuję, bo raz, że jestem dumny z tego, że to jest takie, bo wiecie, ja nigdy tam nie proszę o to, nie? O te lajki, łapy, to mi tam... Ale po prostu jestem dumny. Aha, jeszcze czekajcie, zanim coś powiem. Jeszcze jest ten taki niezbędnik, łyżko-widelec, no. Także jeszcze wracam do tego, że ja tam nigdy tam nie prosiłem ani nic i jestem tym bardziej z tego dumny, że te 6000 to po prostu myślę, że ludzi przyszło, którym to się podoba, że po prostu chcą to oglądać. I tak jak ja, jak coś lubię, to daję suba, bo po prostu ja to chcę oglądać i chcę wiedzieć o tym, nie? Także jakby wam to powiedzieć, jak ktoś chce po prostu tego suba dać, to niech da, żeby po prostu ułatwić to, że na przykład jak ja lubię i wchodzę na kanał, na swój tam profil i widzę subskrypcję, gdzie nowe filmy i wtedy wiem, że tego oglądam, tego po kolei tam sobie lecę, nie? Bo ja to lubię, nie? Także jak ktoś chce tego suba dać po prostu tylko dlatego, żeby, jak to powiedzieć, mieć to powiadomienie, nie? Że jest nowy film, nie? No, także niech da, jak nie chce, to niech nie da. Ponoć te łapki to tam jakoś tam lepiej się to rozchodzi po YouTubie, nie wiem. O, już jest was 58, tak patrzę na tą cyfrę. To taka pora też, ja w ogóle sobie tam obiad szykuję, będę szykował. Aha, my się nie prosimy, no tak. No, obiad sobie będę szykował, a mówię, że tak zrobię, ale już musiałem się przygotować, musiałem sobie koszulkę założyć jakąś tam, nie, żeby to jakoś tam wyglądało, nie? No jakieś widać, że jest 10 sekund opóźnienia, tak. No. Kto tam jest jeszcze? Rycior, siema. Co na obiad? Ryba. Tak nietypowo. Ten obraz czeka na mnie, Ewelina. No może i na ciebie. Aha, no słuchajcie, no przede wszystkim. Konkurs tu pod tym filmem, mam nadzieję, że on się zapisze, ten film, bo jakby co to będzie blamaż. Mam nadzieję, że się zapisze i pod tym filmem po prostu napiszcie konkurs, bo ja rozumiem, że jak ktoś nie napisze konkurs, to nie chce tego, nie? I nie ma sprawy, jak wylosujemy później na żywo, też zrobię jakiś tam live'a i nie będzie słowa konkurs, to ja uznam, że nie chcę, bo żeby nie wyszło później, że znowu będę to, wiecie, losował i losował, nie? A po prostu chcę być fair i chcę tych, po prostu trzymałem to, chociaż byli chętni na ten obraz, już nie mówię, ale nieważne, ale trzymałem to dla was, żeby po prostu to...
Znowu widzę, przerwało transmisję. Złotego członka nie ma. Jakie plany na nowy rok? Takie jakie były, nie? Ruszam w pola i tyle, nie? No, także słuchajcie, napiszcie tam konkurs pod tym filmem. Żaden tydzień, po prostu 3 dni tylko będą. Nie ma sensu tego też, nie wiem ile tam nabijać, bo to jak widzę po moich filmach, to wszystkie te komentarze główne, takie w tych wszystkich, którzy są praktycznie można powiedzieć na stałe, to są, zamykają się w 2 dniach. Później nagle to staje i jakiś tam sporadyczny komentarz. Cześć Lucyna. Sporadyczny komentarz się pojawia, ale pojawia i tyle. Nie ma sensu tego ciągnąć na jakieś tygodnie, rozwijać na jakiś tydzień, tylko ten konkurs za 3 dni się odezwę. Czekajcie, mam film na 4. Dzisiaj jest pierwszy. To może piątego, o, może piątego zrobimy losowanie, nie? Tak sobie tak to myślę, że to będzie. No, u ciebie po 48 godzinach, no. No to tak jest. 2 dni, nie no, damy więcej, damy jakieś 3 dni. No. Kto tam jeszcze jest? O, jest Kuba, cześć Kuba. Kuba, w ogóle pozdrawiam i tak byłem ostatnio tam sobie w swoim lasku, tam na swojej gliniance zobaczyć. Powiem wam, że ja nie wiem, jak oni to robią. Kurde, żeby nie powiedzieć brzydko, to znowu są śmieci, znowu są puszki, butelki. Już myślałem, że nawet mróz i lód, który jest na stawie, powstrzyma przed tym, kurde, demolką tam w tym lasku, ale to ich nie powstrzymuje. Piwko, nie wiem czy oni, widziałem, że były dziury, czyli pod lodowo ktoś próbował łowić. No. O, już są jakiś konkurs. Konkurs proszę, żebyście wbijali w tym. W komentarzach później pod filmem, nie? Bo to na czacie to ten czat później chyba znika. Tak mi się wydaje przynajmniej. Oczywiście jeszcze co do konkursu to tak. Nagrody wyślę na terenie Polski, ale mogą brać wszyscy nawet z zagranicy. Siemandero. Jest niedźwiedź na szlaku. O kurcze. Dawno ciebie nie było. Co u ciebie się dzieje w ogóle? Nie na czacie ten konkurs, tylko pod filmem zaraz będzie jak ten. W komentarzach, nie?
No. Dzień dobry, dzień dobry. No, jeszcze raz tak pokrótce powiem dla tych, co weszli przed chwilą, bo widzę, że 71, 68 się zmienia. Torba oczywiście na te fanty, czyli na kubek. Bo ja to tak rozpakowuję i spakowuję. Na kubek. Niezbędnik i nóż Mora. To było już w tamtych konkursach, co losowałem, nikt tego nie odebrał. Jest Starski. Siema. <laughs> A tam nalepa. Zwiadowcy historii taka. Można sobie nalepić. Naszywka. Te karty. Takie z tymi tutaj podziałką tą poglądową. No i oczywiście koszulka, nie? O. Alan Starski miał problemy ostatnio, widziałem. <laughs> Już tutaj kminiliśmy, co tam może być, że to w subskrypcjach jego filmy się nie pojawiają. No i oczywiście, słuchajcie, jest ten obraz też. Tam są moje pola, o tam o gdzieś. I łąki. To jest autentyczny, plenerowy obraz, także to nie jest jakiś tam wymyślony. No. Nie, to, aha, tak, bo właśnie, dobrze, Kornel, że wspomniałeś. Jest jedna nagroda. Jedna, ale w postaci wielu takich kawałków. Bo ja po prostu nie chcę tak jak u Adiego to było, żeby tam później następne tę drugą i trzecią później się kotłować z tym i przenosić, bo ktoś tam nie odebrał. A na pewno jak jest jedna, to na pewno ktoś będzie chciał to wszystko, nie? Kup kartę, co tam było? Kartę teren monitorowany. Ale tam jest teren monitorowany, kartka. <laughs> I nawet ktoś tam mówi, że gdzieś kamera jakaś ponoć jest, ale na pewno jej nie ma. I to nikogo tam przed tym nie... Nikt się tego nie boi w ogóle, nie? No. Jeszcze chwilę może pobędę, bo tak jak mówiłem, muszę obiad zaraz zrobić. Dla siebie to tam bym nawet nie robił, ale tam za ścianą jest taki młodzian. Tak w sumie tak o najważniejszym nie powiedziałem, że jest jedna nagroda tylko, no. Jedna w wielu częściach. Może na 10 tysięcy jakieś petardy przyszykuję. Czy mam jakieś nowe miejscówki? Powiem wam, że jestem na etapie... Miałem tego nie mówić, ale powiem wam, że jestem na etapie załatwiania zgód od lasów, ale jest ciężko.
Ciężko jest, bo zgodę dostałem, ale od lasów, ale tylko na chodzenie z wykrywaczem. Chodzenie i szukanie. Dostałem zgodę. A na kopanie niestety, ale trzeba mieć, wydzierżawić las. A tak dla waszej wiedzy to wam powiem, że dzierżawa lasu, bo się dowiedziałem o to. Pan leśniczy mówi, że jest 50 zł za metr kwadratowy. Za taki kawałek. Czyli jak już jak już namierzycie sygnały, jak mi to nadleśniczy powiedział, to sobie możecie później wydzierżawić. Nie wiem, czy akurat te miejsca, czy cały las. Ja zrozumiałem, że cały las, nie? A leśniczy to tak jakby powiedział, że te dołki tylko, nie? No to nawet 10 dołków po 50 zł. Oczywiście nie wiecie, co tam jest, nie? Tam mogą być śmieci, mogą być kapsle, puszki, nie? To 500 zł. Ale pocieszył mnie, bo jak będzie więcej jak 10, to cena spada do 30 zł. <laughs> Także tak to wygląda, nie? No. Ale tam się odwołałem, czekam teraz na decyzję, zobaczymy, co z tego wyniknie, nie? Po prostu u mnie tak jest, ale wiem, że w Polsce jest lepiej, o wiele lepiej. Na przykład jak ktoś tam jest w pobliżu Sobiboru, tam jest takie nadleśnictwo i oni mają na swojej stronie normalnie dla poszukiwaczy taką zakładkę i tam na tej stronie zachęcają, nie? Zachęcają, mówią dla ludzi chcących realizować swoją pasję, zapraszamy. No i zadzwoniłem tam i tam jest tylko, że oni wysyłają wam zgodę obligatoryjnie, normalnie piszecie, tak jak wszystko tam trzeba. Wysyłają wam zgodę. A, dobra. I tylko trzeba oczywiście później to do WKZ-u wysłać, nie? Jeszcze WKZ musi wam zgodę dać, nie? No i wtedy tam nie ma żadnego... Czemu mi tu czat zniknął jest? Nie wiem czemu to tnie, normalnie mam przy samym tym. Siema Kornel, witaj Krzysztofie, witam, witaj Adam. Dzień dobry. Słuchajcie, nawet miałem taki pomysł, żeby na jakiś tam następny konkurs zrobić takie coś, że po prostu nagrodą by było, że ktoś na przykład mi wysyła coś, co chce mu namalować, obojętnie co. Może być portret, może być pejzaż, może być byle co. Aha. I ja to maluję, nie? Nie wiem, czy to takie coś fajne jest, czy nie. Czy to takie bardziej wykopkowe tematy wchodzić, nie? Survivalowe. Jakieś takie tematy. No. No, także... Czemu ten czat tutaj znika?
Dobry pomysł. O, tutaj widzę przynajmniej. No, to by było też takie, to jest taka nienamacalna nagroda, bo jej nie widać od razu, ale jakby ktoś wygrał, ja maluję co chcecie, nie? No, nagroda wykopki z Lonym. Niektórzy taką nagrodę mieli już. O, jest i Bartek. Siemandero. Wykopki i survival. Nie, karykatur nie robię, ale zawsze mógłbym spróbować, nie? Chociaż to temat to nie jest taki łatwy, nie? Kurde, czemu mi na telefonie czatu nie wyświetla? Lepiej mi tutaj to się ogląda. Tu się zatrzymało, tak jakby. Jestem w ogóle? No, z tym lasem to jest niezła, powiem wam. To jest masakra, ale to słyszałem, że tylko tutaj u mnie tak jest, nie? Że w Polsce łatwiej jest. No. No znowu się widzę przycięło. Ja pierdzielę. Tak mam wylatane te moje tereny, że normalnie masakra, nie? Jak myślę coś na wiosnę może coś się rozszerzyć, to nie wiem. Trochę tak... Teraz mi się będzie kończyło to pozwolenie i tak będę próbował wujka, bo wujek mi dał tylko tak tam, gdzie wiedział, gdzie ja chodzę praktycznie, nie? Bo myślał, że ja tylko tam chodzę, nie? I muszę do wujka uderzyć, żeby mi dał wszystkie dosłownie te swoje pola, jak może, nie? No, także byłoby to nieźle tam chodzenia, nie? Dobra, słuchajcie, to już nie będę przedłużał, bo i tak ile to trwa? Ja pierdzielę, 22 minuty. A ja się nieraz dziwię, jak tu ktoś tam pół godziny robi, a to tak szybko leci jakoś. Z sąsiadami niech zagada. O, z okolic Darłowa, pozdrawiam. Ja morze to uwielbiam. W tym roku powiem wam, że szukam tutaj koło siebie, czyli Dziwnówek, już byłem, ale Międzywodzie, Międzywodziem a Rewalem, a Pogorzelicą, ten kawałek taki, nie? Dalej mi się nie chce jeździć, bo to jest może tak samo wszędzie wygląda, nie? Żeby wypocząć, to ja nie muszę jechać aż do, na przykład tam gdzieś do Koszalina. No jest tutaj do Szczecina, do Świnoujścia mogę jechać, nie? Tylko że Świnoujście to miasto odpada.
A spróbujesz namalować, ale co? No kurde, co się stało z tym czatem tutaj na tym? Na telefonie. No, dzięki, dzięki Bartek. Raz jeszcze świetnie filmy, z których pasja mówię, <laughs> ale żeś mi przycukrował. Pozdrawiam z Zamościa, ja też pozdrawiam. Dobra, słuchajcie, jeszcze tylko na koniec, tak, jeszcze raz dla wszystkich powiem tak. Zasady konkursu. Piszemy pod filmem w opisie konkurs. Na terenie Polski wysyłam. Jeżeli ktoś z zagranicy wygra, to niech przekaże, do kogo tutaj mam wysłać. Na pewno kiedyś przyjedzie do naszej pięknej Polski i sobie odbierze to. I gadżety w stylu nóż mora, łyżko widelec, taki niezbędnik. I jeszcze od zwiadowcy historii bajery, naklejki, nalepki i torba. No. Także no myślę, że wszystko powiedziałem. Aha, i będziemy losować to za jakieś tam 3 dni, tak jak mówiłem, nie? No, jak mam blisko routera, jak miałem daleko też cięło. To <laughs> muszę taką wyczaić taką odległość, żeby po prostu... Często tego nie robię, także wiecie, nie? No. Dobra, słuchajcie, nie będę już tego przedłużał. Postaram się zapisać jakoś ten film. Także trzymajcie się, ja Was pozdrawiam, zapraszam czwartego na film. Czwartego albo trzeciego, już nie pamiętam. Jeszcze jeden, bo na razie to jest to, co widzę za oknem. To nieprędko. No, także trzymajcie się.